Cześć widzowie, witam was w kolejnym... Siema, siema, widzano! Się myli. Ale, a ze mną dzisiaj jest... Bara, bara, ba, ba, bam!
Siemano.
Halo?
Hejo.
Kacper! Nie wiem, czego było słychać. Mów teraz!
Ja to niedługo, ja to jest na tego harta profesora. Potem wizard jest, a potem w ogóle jakiś siłacz.
Ja już? Chodź tu. Teraz podciąganie na rękę. Kurde, nie ma z nim szans. <laughs> Co ja robię? Czemu ja wciskam E? Ale tego profesorka już pokonam. Siema. S. S, łatwo z tobą. Łatwo z tobą, profesorsku.
Tahera wczoraj pokonałem, widzowie.
Kogo?
I buli buli. Za chwilę będę miał 10 tysięcy.
Ja mam 20.
Chcesz papryki?
Nie. Hop. O, włączyłem sobie to autotraina. Proszę wpadać na tę gierę, bardzo fajna. Mi się przynajmniej podoba. Ale nie wiem, jak tam wy, jak Kacper. Co chcecie w story? Kupujemy coś, widzowie?
Ja lecę na tego profesora dzisiaj. To jest mój cel dzisiejszy, profesor.
<sighs> Czekaj.
Ale na której jestem? Na którym? Ty jesteś na trzecim, ja jestem na czwartym, na szóstym.
Tak.
What the hell, what the hell?
15.
Oh, what the hell, what the hell, wow, wow, wow. Hell. Dobra.
Mam 348 tych Robuxów.
Ja mam 12 tysięcy wbiłem.
Wow, a ja mam 27 tysięcy.
I co, teraz tak się będziesz nie odzywał do mnie?
Ja mam już 13 tysięcy, chłopie!
A chłopie mam 28 tysięcy.
I jeszcze 2000 widzowie, 4 minuty będę miał tysiaczka. I mam free koło.
Ja nie.
Spin.
Ja nie mam.
Kręcimy kołem.
Ja już za equip.
O panie! Mam 15 tysięcy już. 3, jo! Co tu się dzieje? Dobra. Zaczynamy z tym profesorem.
Ja idę kupić sepeta. Sepeta, peta, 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 peta.
Go, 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 go. I pobijam profesora. Jest, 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 jest. Win! Mamy wina! 21 aż! Ja to daję.
No i co z tego? Ej, otwórz sobie jajca!
Ja to
Jajca sobie otwórz za 10.
Ja mam. Ja sobie otworzyłem. Popatrz, jakie mam. A ja sobie tutaj otworzę jedno.
Kuj.
Komona mam, Billa. Ja już mam Billa. Dobra. O, bonusika mam. Ej, wbijam sobie 100 wygranych na nim, na profesorze. Dobra. Jeszcze raz.
Profesorek. S.
Jo, jest.
Ja już idę z następnym, bo mam 300 tysięcy.
Jo.
No, yes!
Dobra, mam tyle już.
Stop. Kolejnego rebirfa.
Skąd ty masz tyle? Przed chwilą miałeś jeszcze 20.
Ale co 20?
Czekaj, to krajnę sobie włączę.
Ja zrobiłem 3 rebirfy już. Ty też możesz zrobić.
Ola,
Masz rebirfy.
A daily. O, clown, clown, clown.
Będziesz mógł trade'a. Bo ja chcę z tobą zrobić trade'a.
No.
Ale P Special Daily Infinity Gifts.
Milion, mam milion.
Ile? 2 minutki jeszcze.
Mam milion.
Kto tam? Kto mi dzwonił?
Mam milion.
Masz milion?
No man. A co? Zazdrościsz?
Dobra.
Kiedyś ja tobie zazdrościłem, a teraz ty mi. Ty mi! Dobra, idę walczyć z tym bossem. I zaraz poradzimy sobie z nim. Dawaj, dawaj! Wygrywam z bossem! Wygrywam z bossem! Wygrałem z bossem!
Ja lecę po 20 tysięcy.
Ja wygrałem z bossem. Kacper. A ty idź stąd. Gdzie ty się tam pchasz, Ola?
Mamy 20 tysięcy.
Mamy gdzie 109 milion, 1,9 miliona. 2 miliony mamy. Co? Kacper.
Co?
Co ty się tak nie odzywasz?
A co ma się tu gadać?
525 winów, dobra. Mamy jeden koła.
Dobra.
Jajco.
Dawaj profesor, czy... Profesorku jeszcze raz.
Dwa koła.
Jeszcze raz z tym profesorem.
Robię rebirfa.
Mogę kupić jajo.
Ej, ale rebirfy są bardzo dobre.
Jo, kogo mam?
Ja idę do następnego świata.
Walę tego miszka.
Jednak nie idę.
Dobra. O. Proszę, jaki ten jest.
S. 2 miliony więcej.
Dobra.
Łatwo.
Teraz mam tylko 3 winy. A co w ogóle te pety robią?
Dodają ci siły.
A.
I love you.
Ej, no fakty.
Ty. I ten też. I jak to się nazywa? I rebirfy też. A rebirfy są jeszcze lepsze niż pety.
O, mam. Mam 25 tysięcy.
A ja mam 3 miliony.
Slajdować też można, jak w Pet Simulator. Nie, 158, 159 robuxów.
Ja se chilluję. Ja se typie chilluję.
Dobra.
Autofighta mam włączonego.
Jo, 26.
Dobra.
Ej, jeśli mam 26 już, to z Bulim wygram w 5 sekund. Pyk, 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 pyk. O, już wygrana z Bulim.
Ja z nim wygram w sekundę.
Buli jest Essa. I Taher, profesor jest Essa. Ten dopiero to nie jest Essa.
Pa, już pokonałam bossa, mam 3,2 miliony. Jestem najlepszy na... Nie, ktoś jest najlepszy na serwerze, jestem drugi. A ty jesteś...
Nie, jesteś drugi. Czemu ty ma...
Ty jesteś...
A, 3 miliony. Ty masz 4000 pucharków. Ja mam 4.
Ja muszę 10 uzbierać, typie.
Ale...
Ja mam autofighta włączonego.
4. 3. Będę miał kapibarę. Już mam kapibarę. Claim. I wywala mi teraz miszka. O. Tego wywalić i tego robić.
Można se chillować, widzowie.
O, mam kapibarę.
Na S-ie, autofight włączony. I zbieramy
3 minuty i będę miał jakąś dziwną potkę.
10 tysięcy. Więc widzimy się za chwilę. Żartuję. Cięcie nie umiem robić.
Co? Skończyłeś nagrywać?
Nie. Chciałem cięcie zrobić.
Cięcie zrobić. Cięcie zrobi w CapCutie, w montażu.
Chłopie.
Zimno już.
S.
Co tam układasz? Dasz radę przejść? No pokaż.
Mama, mama.
Ale nie tak.
Dobra, to chyba kończymy, co nie?
Nie.
Nie, kończymy.
Nie kończymy.
No to ja kończę.
Ja nie mogę, widzowie. Ja się skończę. Mamy 10 koła. Dobra, widzowie, ja wam też dziękuję za oglądanie. Mamy nowy świat odblokowany. Dziękuję wam. Trzymajcie się. Pa!